Dzień z trenerką karate. Na zawody wyjechaliśmy o 5 rano. Trochę mi się spało, ale komu się nie zdarza. Jechaliśmy przez Śrem, Leszno, no i dotarliśmy do gór. W Karpaczu zaraz za tym znanym Wam kościołem znajdowała się hala sportowa. Trofea bardzo ładne i jak przystało na góry, można się było powspinać. Zawodnicy się rozgrzewali, a ja miałam czas chwilę się ogarnąć. Kusił mnie ten darmowy popcorn od organizatora, ale zawody zdążyły się już zacząć. Standardowo na pierwszy ogień drużynki. Tych mieliśmy tego dnia w bród. Jak zwykle trzeba było w nich zaprezentować ten sam układ jak najbardziej równo i jak najlepiej. Patrzcie na ten słodki transparent. Po drużynówkach kata indywidualne. Te same zasady, ale wykonuje się je pojedynczo. Nie obyło się tego dnia bez sukcesów naszych zawodników, którzy zaraz po dekoracjach mieli możliwość skorzystania z tej obrotowej fotobudki. Ja natomiast razem z tatą na chwilę zdążyłam usiąść pod drabinkami, ale zaczęło burczeć mi w brzuchu, więc wyszłam poszukać czegoś do jedzenia. Kusił oscypek, ale jednak padło na panini i wywar z Igi Świątek. Po powrocie stwierdziłam rozdwojenie jaźni u maskotki, a po ostatnich występach naszych zawodników, kiedy zaczęło się kumite, w którym tego dnia akurat nie startował żaden z naszych, poszliśmy coś zjeść, popodziwiać lokalne widoczki, a później już prosto tunelem do domu.